Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem axerfish, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Naruto Storm 3 w meczyku online i zagramy sobie dzisiaj młodym Kakashim i jako supportów weźmiemy sobie jego drużynę z młodości, czyli Obito oraz jego mistrza Minato. Ogólnie mało grałem tym młodym Kakashim, trzeba przyznać, że no już wtedy miał takie zagadki na takiego wojownika, jakim jest teraz. Już wtedy potrafił używać Chidori, tak więc no jest to dość potężna postać. I zobaczymy, z kim nam dzisiaj dane będzie się mierzyć w odcinku. Weźmy sobie może taki las jako mapkę dzisiaj. I walczymy przeciwko Gaarze. Gaarze w czapce Kazekage. No cóż, zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzimy. Kurczę, nie pamiętam, kim on wtedy był. Czy on był wtedy Joninem? Nie, Boże, nie Joninem, na pewno nie. Był albo Chuninem, albo Geninem, tylko nie pamiętam dokładnie, kim on był wtedy, ten Kakashi nasz. No, ale już na samym początku udało mi się wziąć tego Garena Ultimate'a całkiem ładnie. Zajebiaszczo. Ładny, ładny ten Ultimate, taki slow motion i tak dalej. Dobra, Obito, pomóż. Jesteś zakałą klanu Uchiha, ale myślę, że dasz radę mi jakoś pomóc. A, masz, masz, haha. Zanim ten Gaara się kapnie, że może użyć drewna, to <laughs> ja już dostanie naprawdę dużo obrażeń. O fuck, złapał mnie w swoje piaskowe łapy. Dalej Minato, pomóż mi, a ja podładuję sobie czakrę. Ma troszkę więcej drewna ode mnie ten Gaara. Teraz Obito. Nie no, widocznie będę musiał korzystać tutaj z pomocy supportów, dość w dużym stopniu. A masz, Chidori. Pięknie. Coś niewiele mi robi ten Gaara, trzeba przyznać. Ale tym razem się uwolnił. No cóż, może być troszkę trudniej. Fuck, fuck. Pomóż. Wow, wow. Niełatwo, niełatwo. A masz, a masz! Pięknie! Ładny kombos wyszedł w tym momencie. Obito, pomóż! Dobrze. Fuck, nie mam drewna! Muszę się trzymać od niego na dystans. Nie za bardzo jest jak. <laughs> Trzeba przyznać. Och. Nie mogę tego przegrać! A masz! Chidori. Dobra, mam teraz więcej drewna, teraz możemy go jechać. A masz! A masz! Ho, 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 ho! Miaska. Dobra. Ten Obito w ogóle nie trafia z tego swojego ataku. Dobra, jeszcze można spróbować się uwolnić, tak ostatecznie.
Albo w sumie nie. Chidori załatwi sprawę i jest dobrze. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Udało nam się zjechać młodym Kakashim Hatake tego... Kurde, z kim my walczyliśmy w ogóle? <laughs> Dobra, udało nam się zjechać tego Gaarę. I do zobaczenia, trzymajcie się. Na razie. Oczywiście mówcie mi w komentarzach, jaką drużyną mam zagrać. Jeśli drużyna mi się spodoba, to oczywiście pokażę ją wam w odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!